Przyklej podpaskę na słuchawkę od prysznica. Ten szybki trik odmieni twój prysznic. Aby to zrobić, należy odkręcić podkładkę łączącą wąż z głowicą prysznicową. Kamień na baterii pod prysznicem pojawia się bardzo szybko. Im jest go więcej, tym trudniej go usunąć, ale można się go pozbyć w kilka minut. Wystarczą produkty z kuchennej szafki. Jest nim ocet i płyn do mycia naczyń. Wymieszaj trochę octu i trochę płynu do mycia naczyń w dozowniku. Wystarczy jedna mała szklanka płynu. Wylej zawartość na dużą podpaskę higieniczną. Umieść słuchawkę prysznicową na podpasce. Owiń ją dookoła. Następnie zabezpiecz ją kilkoma gumkami lub sznurkiem, aby była szczelna. Pozostaw na 15 minut. Następnie umyj ją w zlewie. Przykręć ją ponownie do prysznica. Tym prostym sposobem dogłębnie wyczyścisz prysznic. Kamień nie będzie się osadzać, a sprzęt posłuży nam o wiele dłużej. Włóż słuchawkę od prysznica do reklamówki. Do tego triku potrzebujesz zwykłej reklamówki. Weź ją i włóż do zlewu. Złóż ją w formie worka. Po czym weź pastę do zębów. Wyciśnij jej dość sporo do wnętrza reklamówki. Następnie użyj sody oczyszczonej. Zasyp nią całą wcześniej wyciśniętą pastę do zębów. Te dwa składniki zalej około 300 ml octu. Jak widzisz, nastąpiła reakcja chemiczna. Sprytne wykorzystanie naturalnych związków chemicznych potrafi zdziałać cuda. Dodatkowo dodaj kilka kropel olejku eterycznego o ulubionym zapachu. Taką reklamówkę załóż na słuchawkę od prysznica. Dla wzmocnienia efektu najlepiej ją przywiązać. Ważne, żeby słuchawka była cała zanurzona w płynie. Zostaw ją na pół godziny. Po tym czasie reklamówka będzie wypełniona pływającymi kawałkami kamienia. Tym prostym sposobem dogłębnie wyczyścisz prysznic. Kamień nie będzie się osadzać, a sprzęt posłuży nam o wiele dłużej. Ten różowy płyn to prawdziwe cudo. Sprzątanie w domu nigdy nie było tak przyjemne jak teraz. Weź szklany dzbanek. Następnie wlej do niego 100 ml alkoholu. Po czym wlej również 100 ml nadtlenku wodoru, który najczęściej występuje pod nazwą wody utlenionej. To właśnie nadtlenek wodoru działa jako środek dezynfekujący, podczas gdy alkohol pomaga odparować wilgoć, zapobiegając powstawaniu smug. Następnie dodaj jedną łyżkę płynu do mycia naczyń. Na koniec wlej 3 szklanki wody, aby rozcieńczyć roztwór. Następnie powstałą mieszankę przelej do butelki z dyfuzorem. Delikatnie wstrząśnij butelką, aby dokładnie wymieszać składniki. Ten różowy środek czyszczący jest najlepszy w przypadku uporczywego kamienia w łazienkach. Sprawdzi się do blatów, powierzchni łazienkowych, a nawet szkła. Płyn ten zapewnia skuteczne czyszczenie, a jednocześnie jest delikatny dla powierzchni.
Wrzuć je do odpływu pod prysznicem, a efekt cię zaskoczy. Najpierw zdejmij korek w brodziku i wyjmij tę część odpływu. Każdy prysznic ma inny odpływ. Tutaj wystarczy go wykręcić. Oczyść go z włosów, jeśli jakieś są. Przemyj dokładnie odpływ w brodziku gąbką. Użyj do tego ciepłej wody i dużą ilość płynu do mycia naczyń. Zmyj dokładnie cały ten brud. Elementy odpływu namocz w wodzie z dodatkiem sody oczyszczonej i umyj. Następnie do czajnika wlej litr octu i podgrzej go. Przy okazji ocet odkamieni czajnik. Wróć do łazienki. Wrzuć 2 tabletki aspiryny do odpływu i zalej je octem. Usłyszysz bulgotanie i zobaczysz pianę. Teraz zagotuj w czajniku samą wodę i wlej w odpływ. Gorąca woda przepłucze rury, eliminując wszelkie zatory i nieprzyjemne zapachy. To wystarczy, by odpływ był znowu drożny. Zamontuj z powrotem odpływ z korkiem i ciesz się czystym prysznicem. W ten sposób problem zatkanych rur zniknie w kilka sekund. Tak usuniesz wszelkie zabrudzenia z kabiny prysznicowej. Ten proszek jak magiczny pył zmyje kamień i osad. Nie używaj środków chemicznych, gdy najlepiej sprawdzają się domowe sposoby. Najpierw rozprowadź zwykłą sodę spożywczą na szklanych drzwiach. Następnie weź przekrojoną na pół cytrynę. Dodaj dodatkową ilość sody na cytrynę. Potrzyj cytryną szybę w miejscach, w których znajduje się brud i zanieczyszczenia. Cytryna rozpuszcza kamień. Soda usuwa brud i działa jak proszek ścierny. Delikatnie rozpuści i usunie osady. Pozostaw na około 15 minut. Następnie przetrzyj szybę szmatką namoczoną w ciepłej wodzie. Usuń część mieszaniny za pomocą ściereczki. Aby pozostawić szybę lśniąco czystą, użyj zwykłej szufelki. Ze względu na gumowe zakończenie usuwa nadmiar wody jak ściągaczka do szyb. Wystarczy usunąć cały nadmiar, a szklana kabina będzie czysta jak nigdy dotąd. Włóż klamerkę do VapoRub. Zawsze trzymam taką klamerkę pod prysznicem. Przypinam ją do słuchawki lub deszczownicy. Ma genialne zastosowanie, o którym większość osób nie wie. Ważne, aby klamerki były drewniane. Przygotuj kilka sztuk takich klamerek. Włóż każdą z nich do pudełka z VapoRub. Jest on znany ze swoich właściwości antyseptycznych, przeciwbakteryjnych i przeciwzapalnych. Następnie weź naturalny olejek eteryczny. Polecam ten z eukaliptusa. Wystarczy skropić nim obficie klamerki. Następnie przypnij je pod prysznicem. Ważne, żeby były w miejscach powstawania pary wodnej. To ona będzie nośnikiem tego zapachu w całej kabinie prysznicowej. Prysznic będzie dzięki takim klamerkom również sesją aromaterapii. Ten trik pomaga w łagodzeniu objawów kataru, kaszlu i infekcji dróg oddechowych. Jeszcze nigdy nie wyczyściłeś prysznica tak dokładnie. Ten trik pozwoli sprawnie i szybko umyć łazienkę, szczególnie prysznic. Gwarantuję, że będzie jak nowy. Potrzebujesz kilku ściereczek do czyszczenia. Weź nożyczki i potnij je na cieńsze kawałki.
Teraz przygotuj miskę. Do miski wlej ocet, który ma właściwości odkażające i czyszczące. Nie pozostawia smug i usuwa bakterie z powierzchni. Wlej go tyle, aby każdy kawałek ściereczki był w nim zanurzony. Pozostaw ściereczki na kilka minut w occie, aby dobrze nasiąkły. Tak przygotowane ściereczki weź do łazienki, a dokładniej pod prysznic. Wejdź pod prysznic i poukładaj je wewnątrz, wyciskając z nich ocet podczas układania. W ten sposób pozbędziesz się kamienia i brudu. Pozostaw je na kilka minut, aby wzmocniły swoje działanie. Dużą zaletą tych ściereczek jest to, że po każdym myciu możesz je wyprać i użyć ponownie. Twoja łazienka będzie lśnić już zawsze. Szybko zauważysz, jak powierzchnie stają się czyste i lśniące. Już po chwili będą wyglądać jak nowe. Wlej do słuchawki, a twój prysznic będzie wyglądał jak nowy. Wystarczy tylko chwila. Od kiedy babcia powiedziała mi o tym sposobie, cały czas z niego korzystam. Nie potrzebuję już drogiej chemii, a wystarczą składniki, które mam w domu. Spójrz na otwory tego prysznica. Nie wyglądają tak, jakbym chciała, żeby wyglądały. Znajduje się na nich dużo brudu oraz kamień. Na samym początku odkręć słuchawkę. Wsyp do niej kwasek cytrynowy. Dodatkowo włóż ją do miski i również zasyp kwaskiem. Zalej miskę ze słuchawką wodą i pozostaw na 20 minut. Możesz czymś obciążyć słuchawkę, aby cały czas była pod wodą. Wymieszaj zawartość miski, żeby uaktywnić działanie kwasku cytrynowego. Wylej całą zawartość słuchawki i wyszczotkuj ją. Teraz do słuchawki wlej płyn do naczyń i przykręć słuchawkę. Po odkręceniu wody powinien wylecieć z niej cały brud. Wyobraź sobie, że to właśnie w nim się kąpałeś przez długi czas. Gołym okiem nie widzimy tego, co jest w słuchawce, a zawartość jej jest przerażająca. Wystarczy więc co jakiś czas prosty sposób z kwaskiem cytrynowym i płynem do naczyń, a słuchawka i deszczownica będą czyste i drożne.